Witam, w tym poradniku chciałbym wam pokazać, jak dodać na stałe bonusy z I S na własny prywatny serwer. Więc tak, odpalacie serwa, łączycie się z navicat, wchodzicie do bazy, do tabelki account, prawym przyciskiem na account, design table. Schodzicie na dół do y, kolumny Gold Expire i tutaj zmieniacie na taką datę, ja ją podam w opisie filmiku. I w każdym tutaj co ma expire na końcu, do money drop. I jak zmienicie tu w każdym, to zapisujecie, wychodzicie, yy, resetujecie maszynę. Jak zresetujecie już, to za każdym razem jak zrobicie konto, powinniście, powinniście mieć takie bony na każdej postaci. Zaraz wejdę i zobaczymy. No, jak widać, to działa. Takie będziecie mieć bony po tym, po zapisaniu. To będzie na tyle chyba. Dzięki, na razie.